Witam Was bardzo serdecznie w moim małym cyklu filozoficznym. Dzisiaj dalej o paradygmacie i o zmianie, która się dokonuje w myśleniu w antyku, o tym, kim jest człowiek, ale też o innej zmianie, która bardzo mocno wpłynie na też nasze myślenie o tym, jak jest skonstruowany cały świat i jaka jest rola tego na nas w tym całym świecie. Eee, Zmiana tego paradygmatu dotyczy w pierwszej kolejności pojęcia człowieka. Jeżeli pomyślimy sobie dzisiaj o tym, kim jest człowiek, jeżeli słowo człowiek nam się pojawia i mamy pokazać jakieś skojarzenia z tym związane albo zastanowić się, co nam przychodzi w pierwszej kolejności na myśl, to w zasadzie mamy taki obraz dosyć mocno biologiczny, pewnego gatunku, który zamieszkuje planetę, ma jakieś swoje cechy. Możemy myśleć o człowieku jako osobie, czyli o jakiejś takiej wewnętrznej też jego cechach, o tym, że nie wiem, są ludzie mali, duzi, czarni, biali, żółci i tak dalej, ale raczej jest to takie gatunkowe myślenie o człowieku. Wydaje się to nam bardzo, bardzo naturalne, taki właśnie takie fizyczne mocno naznaczenie tego, kim jest człowiek, natomiast nie zawsze tak było. W starożytności pojęcie człowiek funkcjonowało w zupełnie inny sposób i zupełnie inaczej było obserwowane i kojarzone. Nie jest to ujęte wprost w jakiejś jednej, jednym obrazie, który mógłbym wam tutaj przytoczyć, ale postaram się wam wyjaśnić to na zasadzie pewnej właśnie zmiany, która się dokona pomiędzy czasami starożytnymi a chrześcijaństwem, które już niedługo zawita i zacznie królować bardzo mocno we wszystkich dziedzinach życia, w tym również w filozofii. Otóż w starożytności pojęcie człowiek było bardzo mocno skorelowane z pojęciem prawa. Nie było to wyrażone wprost. Starożytni doskonale wiedzieli, że ludzie no to są takie istoty, jak Platon sam opisywał, dwunożne, nieopierzone, czyli tak jakby gatunkowo próbował to też określić. Natomiast tak mentalnie w tamtych czasach, jeżeli mówimy, nie wiem, o jakiejś Grecji czy o Rzymie, to bardzo mocno widziano taką gradację pomiędzy tym, że ktoś ma pełnię praw, a ktoś jest pozbawiony tych praw i to bardzo mocno jakby świadczyło o tym, jak mocno ktoś jest człowiekiem. Może nie wprost było to wyrażone w ten sposób, ale bardzo mocno naznaczało taki sposób myślenia o ludziach. Mieliśmy więc na samym szczycie pełnoprawnych obywateli. W starożytnej Grecji byli to dorośli mężczyźni, którzy mieli prawo głosu w podejmowaniu różnych decyzji państwowych. Na samym dole były w zasadzie dzieci niewolników, które również były niewolnikami, ale z tego, że były też dziećmi, no to były absolutnie tych praw pozbawione. Nie oznacza to oczywiście, że uważano, że dzieci nie są ludźmi. Jest taka scena w jednym z dialogów Platona, gdzie Sokrates przechadza się bodajże z Platonem właśnie i próbuje wytłumaczyć, że w każdym człowieku istnieje właśnie idee i że te idee gdzieś tam będą się pojawiały w nas wszystkich i przystaje nagle przy dziecku takim właśnie bawiącym się w piasku. Z tym dzieckiem przez chwilę rozmawia, udowadniając, że to dziecko ma jakieś pojęcie idei i to ma być dowód na to, że idee są w każdym człowieku. No ale nie bez powodu wybiera właśnie to dziecko, bo to ma pokazać, że nawet ci najniżej stojący w hierarchii, ci najgorzej usytuowani, ci jakby najmniej posiadający praw i to będzie już zbyt mocno być może powiedziane, ale chciałbym, żebyście zrozumieli jakby ideę tego, najmniej będący ludźmi też mają w sobie te pojęcia i też potrafią o tych ideach mówić. Tak więc w starożytności bardzo mocno była rozłożona koncepcja człowieczeństwa i właśnie była definiowana przez pojęcie prawa. Im ktoś miał więcej praw, tym bardziej był taki jakby człowiekiem. No Grecy wprost patrzyli na to w ten sposób, że my Grecy jesteśmy ludźmi, no bo właśnie mamy prawa, mamy swoich obywateli, natomiast cała reszta są barbarzyńcy, ponieważ oni są w zasadzie tylko i wyłącznie niewolnikami. Tutaj odwoływali się przede wszystkim do tego, co widzieli w sąsiedniej Persji, gdzie był w zasadzie tylko jeden człowiek z ich punktu widzenia, ponieważ była tylko jedna osoba, która posiadała pełną wolność i pełnię praw i był to oczywiście władca. Pozostali wszyscy inni, nawet najwyżsi namiestnicy i tak dalej, i tak dalej, no to byli tylko i wyłącznie niewolnicy o ogromnych wpływach, o ogromnych prawach, ale jednak nie będący w pełni wolnymi ludźmi. Wolnymi, ponieważ nie mieli żadnych możliwości decydowania o sobie. Kaprys władcy mógł pozbawić ich w każdej chwili każdego urzędu. Inaczej było w Grecji, dlatego Grecy bardzo mocno tak dumnie patrzyli na samych siebie jako na wolnych, w pełni praw obywateli. Oczywiście dotyczyło to dalej tylko i wyłącznie dorosłych mężczyzn. Natomiast pozostałe narody traktowali bardzo mocno z góry, właśnie z tego względu, że były one pozbawione większości tych praw. Co się zmienia z czasem? Otóż kiedy chrześcijaństwo zacznie coraz mocniej zostawiać swój ślad w historii, to zacznie bardzo mocno przedefiniowywać tę koncepcję. Ponieważ z punktu widzenia chrześcijaństwa, z punktu widzenia tej koncepcji, którą przynosi Jezus Chrystus, mamy zupełnie inne myślenie o tym, kim jest człowiek. Człowiekiem jest bowiem ten, kto posiada duszę. I to jest jedyna słuszna definicja pojęcia człowieka z perspektywy chrześcijańskiej. Nie ma więc zupełnie znaczenia, czy ktoś jest dzieckiem, czy jest niedzieckiem, czy ma prawa, czy nie ma prawa, czy jest niewolnikiem, czy nie jest niewolnikiem. Jeżeli ma duszę, to jest po prostu człowiekiem.
To zrodziło pewne wątpliwości w przyszłości, ponieważ będzie bardzo duża dyskusja, bardzo ciekawa, taka anegdotyczna dyskusja o tym, czy istnieją po drugiej stronie świata jacyś ludzie, czy oni mogą istnieć, czy oni mogą nie istnieć i czy oni w zasadzie są ludźmi, czy nie są ludźmi i czy mają duszę, czy duszy nie mają, ponieważ nie będzie mogło do nich dojść, zdaniem wielu myślicieli, Słowo Boże, w związku z tym nie będą mogli być traktowani jako pełnoprawni ludzie, no bo po co by było zbawiać tych ludzi, jeżeli nie mieliby duszy. To będzie dyskusja teologiczna, ona nas nie będzie jakoś bardzo interesowała. W każdym razie to zunifikowanie pojęcia człowieka, czyli pokazanie, że dla każdego człowieka, niezależnie od tego, jaki jest, czy wolny, czy niewolny, czy duży, czy mały, czy młody, czy stary, będzie to myślenie bardzo mocno korelowało z tym, czy ktoś ma duszę, czy nie ma duszy. Jeżeli ma duszę, to bez dyskusji, niezależnie od tego, jaką funkcję w społeczeństwie pełni, to będzie człowiekiem. To jest jedna zmiana, którą przynosi nam chrześcijaństwo, bardzo mocno taki egalitaryzm w myśleniu o tym, kim jest człowiek, już oderwany bardzo mocno od pojęcia prawa, a związany z taką łaską, którą miałby Bóg obdarzyć wszystkich ludzi. Druga zmiana, jaka następuje, również za sprawą chrześcijaństwa, rzecz, która dla Greków też byłaby bardzo, bardzo mocno kontrowersyjna, to jest początek świata i myślenie o tym, jak świat się rozpoczął. Jak pamiętacie, mówiliśmy o tym, że ci pierwsi filozofowie, którzy zastanawiali się nad początkiem istnienia naszej rzeczywistości, mieli ogromny problem z tym, że jeżeli by świat istniał od zawsze, no to by to rodziło pewne problemy interpretacyjne. Jeżeli miałby powstać z niczego, no to mieli ogromny problem z tym pojęciem nicości, no bo jak coś może powstać z niczego. Chrześcijaństwo przynosi znów bardzo, bardzo silną zmianę. Opierając się na Biblii, bardzo wprost i jednoznacznie mówi, na początku nie było niczego. W Ewangelii Świętego Jana jest to ujęte nieco inaczej, jest powiedziane, na początku było Słowo, ale jest rozumiane jako Słowo Boga, czyli istnieje taki sobie Bóg i On w zasadzie z nicości swoim słowem kreuje cały świat. O ile więc Grecy bardzo mocno zakładali, że świat nasz istnieje i powstał no z czegoś, czym byłoby to coś wcześniej, no to już różnie, różni filozofowie sobie o tym mówili, ale w zasadzie żaden z nich nie odważył się powiedzieć wprost, że świat powstał z niczego, że był taki punkt zero, a wcześniej było nic. Przychodzi chrześcijaństwo i mówi, nie, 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 właśnie tak było. Nasz świat powstał w danym momencie, był początek historii, na początku nic nie było i z tego nic dopiero powstaje świat. Oczywiście rozwiązaniem tutaj było coś, co dla Greków też było obce, czyli pojęcie takiego totalnie absolutnego, oderwanego od świata Boga. Bo jeżeli po prostu postawimy sobie takiego wszechmocnego Boga na samym początku istnienia, no to w zasadzie Możemy śmiało powiedzieć, że no to jest coś, to jest bardzo duże coś na początku, które sobie istnieje w nieskończoność, tyle że świat został tutaj przeniesiony na nieco inny poziom i sobie on wystartował, że tak powiem, z woli tej jego absolutnej istoty, która powołała świat do życia. Z perspektywy greckiej absolutnie było to nie do pomyślenia, ponieważ bogowie greccy nie byli tak wszechmocni, byli ze światem związani, mieszkali w końcu na ziemi, no na Olimpie gdzieś wysoko, ale jednak było to konkretne miejsce i nie byli tak wszechmocni, żeby móc się wyzwolić, czy jakby wyabstrahować zupełnie od naszej rzeczywistości. Chrześcijaństwo postawi na taką bardzo mocną, wszechmocną, osobną od świata istotę i w związku z tym będzie mogło śmiało powiedzieć, na początku nic nie było i z tego nic Bóg stworzył świat. To druga zmiana paradygmatyczna, która się dokonuje za sprawą chrześcijaństwa. Ważna, ponieważ dzisiaj również bardzo mocno w ten sposób myślimy. Czy wierzymy w Boga, czy nie wierzymy, to mówimy, ok, świat powstał w pewnym momencie, miał swój początek, miało taki moment zero i dopiero świat wystartował. To tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków.